Siemano wtorek, nie rano. Godzina 19 dawno minęła. Ja od rana dzisiaj rozkręciłem czternastkę na pół, na pół, na 3, na 4, na 5 i na 7. Na ile tylko części było możliwość. Wydłubałem już przód skrzyni cały. Słabo tu widać, bo światło mam mało zapalone, bo idę do domu. Tutaj klient ma zastosowane, powiem wam, nówka, kompletny bęben, nówkę, satelity, nowy wałek sprzęgłowy, wszystkie łożyska, duperelki, podstawy, wszyściutko, cały wzmacniacz jest nowy. Reduktor jest w porządku skręcony, nie ma luzów. I tu jest problem, dlaczego skrzynia się klinowała. Tu się wszystko kręci. Tu mam pewne podejrzenia, czy nie przytarło się któreś łożysko, ale niby się kręci lekko. Także sam już nie wiem, co tu ogarnąć. Będę to jutro rozbierał. Znaleźć, o tu jest zawleczka zakręcona. Ale za to tylny most rozpołowiłem. Patrzcie. Widzicie? I tu jest ten mały luz na łożysku. Także coś tutaj stuka, coś tutaj puka. No tutaj to wiadomo, teraz nakrętka się odkręciła. Aż ona jest wytarta. Skręcimy nakrętkę i zobaczymy. Powinien się luz zniwelować, ale pytanie, czy nie uszkodziło łożysk, jak było rozkręcone. Pewnie to rozkręcę, wyjmę koło pośrednie, wyjmę wszystko, zbadam sytuację. I wtedy wyjmę górną, dolną linię, tutaj przejrzę te koła, bo coś tu jest na pewno nie tak, tylko że nie wiem co. Ja wiem, że 80 nie jest skrzynią jakąś synchronizowaną, super ekstra nowoczesną. To potrafi zgrzytnąć, no ale to potrafi zgrzytnąć przy redukcji. Jak się zrobi sprzęgło i międzygaz, to nie powinno. Nawet jak wiem, że jak się niektórzy nauczyli, tak jak ja w mojej jeździłem, to nie zgrzytało nigdy. A tej nie można było za cholerę ogarnąć, także będę ją rozbierał, dłubał. A skrzynia też patrzę fabryczna z tego ciągnika 8.9 i co najlepsze, był dzisiaj właściciel i mówi, że jak ją kupił, na tyle nie była i chyba ma rację. Jest taka starodawna uszelka, że nigdy nie była prawdopodobnie w ogóle rozpłowiana na tyle. Także drzwica była. Siemano, po dłuższej przerwie nie rano. Godzina 18:05. Jak się ma sytuacja? Piątek wieczór. Mam w planie złożyć skrzynię od Skalmara mojego, bo raz, że górną linię wymieniłem, już wszystkie koszyczki złożyłem, jak było na poprzednim chyba kiedyś filmie, ze 20 tysięcy odcinków do tyłu. I właśnie dzisiaj przyszła, nie dzisiaj w sumie, chyba przedwczoraj, od Mister Miśka paczka, nowy bęben.
Co prawda bęben nie pasuje plug and play seryjny do fińskiego wzmacniacza. Muszę zawieźć go do toczenia celem przerobienia, bo on idzie w ten sposób i to nie wchodzi, bo tu jest, tutaj to jest obłe, takie widzicie, tu półokrągłe. I tu trzeba dać na tokarza, żeby do tego wymiaru zebrał do dna i nawet ten rant poniżej płaskownika trzeba zagłębić. Także to już mam opanowane. Mikropompka, taśma, sprężynki, łożyska, wszystko nowe czeka. Aby teraz czas mi pozwolił. Ja sobie walczyłem właśnie. Włączyłem muzyczkę i działamy z skrzynią z tej 914, w której się biegi klinowały. Mam nadzieję, że znalazłem przyczynę przesuwki tego pana z tej skrzyni. Tego nie będzie widać tutaj na filmie, ale tu kamera tego nie wyłapie. Tu na brzegu jest taki cholerny rant, są tak dziwnie zaklepane, że przy próbie włożenia lub wyjścia mogły się kantować. No takie mam podejrzenia, także obie jego przesuwki odstawiamy na razie tu. Przyniosłem, miałem dwie jeszcze na zapasie u mnie, jedna nowa, a druga była używana u mojego kuzyna w skrzyni dosłownie 4 godziny po remoncie. Także co kiedyś był robiony remont po remoncie, gdzieś się zatarło nowe łożysko i było jeszcze raz założone drugie, ale to z innych powodów, bo tam drugą skrzynię kupiliśmy. Oprócz tego co? Przesuwka, przesuwka, oprócz tego tu wymieniłem tą tulej. A, wywaliłem stary na złom. Na starych tulejkach od igiełek były takie cholerne wżery, ten ciągnik musiał gdzieś bardzo długo stać i tulejki przy próbie obracania tak miały takie tyk, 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 takie przeskoki. W tej i w tej było to samo, dałem drugą. Oczywiście te tulejki muszę dawać używane. A dlaczego? A dlatego, że mam nową. Nowe są dwie setki grubsze i właśnie się zacierają w łożyskach. Także przesuwki mamy, tulejeczki mamy, to mamy wydystansowane. Ładnie się kręci. Wszystko pozostałe jest dobre. Łożyska w skrzyni są... O, te jest do wymiany. Właśnie miałem któreś, pamiętałem wymienić. Od pierwszego biegu jest w porządku. Nie wiem jak dolna linia. Bo ten ciągnik ma bardzo mały przebieg znikomy. Ta jest w porządku. Ta łożyska.
To też zaraz umyjemy, wyczyścimy, bo to są dolna linia, to są jednak zanurzone. No i co jeszcze mogło paskudzić? Nie wiem, czy ja to mówiłem. Nakrętka od ataku była odkręcona, leżała luzem w tej łączce między wałkami. Atak był cholernie opadnięty. Na ten moment jest dokręcony na 200 Nm na klej. Jest zabezpieczony. Nie ma luzu, ładnie się obraca. Także miejmy nadzieję, że to będą przyczyny. No i ten ciągnik miał usunięty czujnik luzu, a na wodzikach była ta blaszka. Tutaj w tych dwóch prętach. A ta blaszka była tak rozbita, ją ktoś już tu spawał i tu ją zahaczało. Podejrzewam, że to też mogła być przyczyna tej awarii, bo skoro ta blaszka aż tu pod to się wcinała, aż tu musiałem obszlifować fleksą, bo był tak rant rozklepany, proszę ja was, że nie dawało się włączyć biegu. No, szukam przyczyn we wszystkich możliwych miejscach, bo taki dosyć ciekawy przypadek, że nie chciało wyszarpywać biegów, także działamy. Zaraz spróbuję to czyścić, składać. Nie wiem, te łożysko czy znajdę, idę do magazyn. Jak nie znajdę, to jutro muszę po nowe, bo to coś kręci się, ale mam wrażenie, że się przycina. O. Nie. Teraz się nie przycina, a może tam jakiś syf. Dobra, zobaczymy, mniejsza z tym. Ogarniam to. Muszę złożyć kosiarkę, bo stoi mój ciągniczek, nie ma trawników kosić. No i tego ruska w końcu składać. Teraz nie było tydzień filmów ani nic, bo za ścianą tam po remoncie warsztatu robiliśmy porządki. Wywoziliśmy złom, segregowaliśmy części, stawialiśmy regał, także tak to jako tako wyglądało. Także ja sobie teraz muzyczkę pogłoszę i jedziemy. A jeszcze propos grzebania przy skrzyni. Do wszystkich, którzy zamówili bluzy i koszulki, powiedzcie, jak z jakością, jak się sprawdzają wam te koszulki od Piotrka. Używacie już bluz, koszulek ze strony? A tych, co jeszcze nie wiedzą, zapraszam pod filmem, w linku będzie adres do sklepu Piotrka Okiem Zula i będziecie od niego mogli kupić moje bluzy, koszulki i teraz do oferty na dniach jeszcze wejdą kubeczki, także możecie zamawiać. Na ten moment 3 rzeczy dostępne. Pamiętajcie, dać znać, jak wam się podoba i czy już nosicie bluzy, bo słyszałem, że kilka się sprzedało.
No i dobra, siemano, poniedziałek rano, godzina 12:00, nic. A my się wzięliśmy za składanie. Klej już poszedł w ruch. Wałek jest dolny nabity, tak jak pokazywałem, czy nie pokazywałem, nie wiem, bo nie nagrywałem od piątku. Nakrętka jest dokręcona książkowo 200 N. Zabezpieczenie jest zagięte. Ładnie się skrzynia kręci. O, gdzieś mi coś jeszcze tryb. Wszystko jest dobrze. Poszłem ze swoich zapasów, tak jak mówiłem, przyniosłem drugie przesuwki. Ta jest w stanie idealnym, ale zrobię na niej pewien myk, a ta jest nówka. Leżała u mnie na półce z zapasów. I te jedno koło zmienię. Ono jest używane minimalnie, ale w dwa razy lepszym stanie, bo tamte oryginalne znalazłem przyczynę, tak jak mówiłem chyba, że miało dołki od igiełek i podejrzewam, że to mogło blokować koło, bo ono się nie chciało kręcić luźno, a to się ładnie kręci o luźno. Tulejki też są, tak jak mówiłem, drugie. O, to trzeba o, ładnie wpadają, wycentrowały się. Nie mają luzu, a chodzą lekko, także zaraz zrzucę górną linię. Tata w tym czasie... Co szukasz?
Pleksy.
Fleksy?
Ona nie jest tam?
Tam w stodole, jak sprzątałem w sobotę, w piątek.
Magazynku drugim.
Po porządkach w magazynie wysokiego składowania. MTZ dziś od rana, albo Białorus, jak zwał, tak zwał. Właśnie został spłowiony. Widzę, tu klej z uszczelki wyszedł. Złożona skrzynia, zjechany do kupy, bo nie mogliśmy zjechać, tak jak mówiłem wcześniej, przez ten WOM uszkodzony. Na WOMie kosz został wyciągnięty. Łożysko, o tam, nie wiem, czy będzie widać przy dziurkę.
A to taśma to jeszcze gruba jest.
Tak, ten WOM chodził, jego nie wymieniamy. On jest dobry, bo jest na szerokiej taśmie. To jest zrobione, tata mówi teraz drapie uszczelkę. A ja teraz przykręcę te lizaki, czy naprawdę trzeba zdjąć koło zbiornik? Bo ty przełożyłeś z przodu dźwignię.
Ja nie wiem, czy koła nie zwalę, wysunę zbiornik, żeby to...
Dobra, on jest spłowiony, to koło.
Bo tam trzeba od razu powymieniać jeszcze przewody paliwowe, bo są słabe.
A, to zdejmiesz te koło, zdejmiemy zbiornik w bok. Kurwa, jakie te koło ładne, błyszczące. To nie od niego chyba. To jest ta półoś, co nam się złamała x lat temu wtedy, jak nasz był. A, faktycznie.
Mniejsza z tym.
Także tu już jest skrzynia spłowiona. Tu już jest guma wymieniona. Tu już jest guma na nowych opaskach wymieniona. Jeszcze kilka elementów tata tutaj powymieniał, które właśnie przeciekały. Może się uda, że trzymam poniedziałek, może do środy by jeździł? Ale nie planuję, bo jak planuję, to potem się nic nie udaje, także bierzemy się, składam dzisiaj tą 914, bo tak, bo z mojego Skalmara muszę zrzucić, bo potrzebny mi ciągnik do skończenia ogarniania podwórka, ale też już mi wadzi taki rozłożony, także biorę się.
Skończy robota w terenie już.
Zobaczę to łożysko, czy trzeba wymienić, bo to jakieś takie podejrzane chyba było ostatnio, coś kojarzę.
Czyszczę je i zobaczymy. Kolejny update'ik, godzina 16 dochodzi. Po całym dniu walki poskładałem skrzynię. Znaczy się ogólnie nie to skrzynię biegów, tylko główną skrzynię. Bo tu mamy wałek sprzęgłowy wrzucony. Skrzynia się obraca, łożyska zmienione, skrzynia wydystansowana. Jako że ta skrzynia miała problem z tym ciężkim biegami, ona była tak na nakrętce tutaj oryginalnej ścieśniona, że podkładki dystansowe uległy zatarciu, spaleniu. I w katalogu mam podane, że skrzynię, która występuje łożysko PLC, ma mieć między tulejką a dystansem od 0,5 do 0,15. Także ja w tym modelu zastosowałem 0,18, żeby było nieco luźniejsze to wszystko. Tak jak mówiłem, te koła, wodziki, znaczy nie wodziki, przesuwki. I zrobiłem jeszcze małą modyfikację zatrzasków. I w tej chwili na sucho pięknie biegi chodzą. O. Na sucho chodzą ładnie. Mamy luz? Mamy luz. Także przedtem nawet na sucho tak dosyć ciężkawo chodziły. No teraz mam nadzieję, że będzie dobrze, bo więcej już nie widzę w tej skrzyni problemów. Także teraz mogę wajchę, dźwignię zrzucić. Odkręcę dekiel jeszcze raz. Teraz jeszcze złożyłem na starych sprężynkach. Nie wiem, czy nie wykorzystam nowych, mocniejszych sprężynek, które zawsze daję. I zaraz wam pokażę. Trochę ręką długo idzie. Nie wiem, gdzie jest mały ten. Dobra, zaraz to zdejmę. A wam pokażę tutaj, jak idzie robota. Tu podniesiony na lewarku, bo tata mówił, że skręcił z połowienia, tak jak mówiłem. Założył przystawkę napędową, założył już wały napędowe dzisiaj. Ja byłem przed chwilą na mieście, tam po części, po parę rzeczy. Nałożył, założył nową uszczelkę, cały tył WOM skompletował, bo skręcał. Zostało mi tylko włożyć lizaki, ale żeby włożyć lizaki, musimy zdjąć koło i wysunąć na bok zbiornik, bo po spółowieniu nie odsunę go do przodu jak przedtem. Także niestety chciał, nie chciał, a i tak tam są, jak mówił, węże do wymiany, także to zrobimy. No i co? I teraz jeszcze jak jest zdjęty, to musimy znaleźć. Tu jest około 5000 cm luzu.
Ani tego, ani tego jabłka w siłowniku do Orbitrola nie ma, także też trzeba zmienić. Idę, zdejmę dekiel i pokażę, co jest 5. Także gotowe. Dekiel zrzucony. Wodziki są założone, tak jak mówiłem, jeszcze bez drutowania, bo jeszcze wejdzie reduktor, tu będą dwa wodziki. Sprężynki tu są te miękkie, ciemne. Ja akurat staram się te wyjmować i ja wrzucam sprężynki, te, które są tu we wzmacniaczu, w docisku wzmacniacza. Się składa, że akurat o te cieńsze, a tu są te normalne, grubsze, te mocniejsze. Ale nie wiem, czy tutaj jeszcze w nowych częściach nie mam, ale to zaraz, zaraz to zmienimy. I powiem wam, że tu była jeszcze przyczyna w tych wodzikach, tu gdzie zapadają się kulki, tu w jednym, właśnie ten trójka, czwórka, tu jest luz, tu jest do tyłu trójka. I tu z luzu, gdzie miała wchodzić na trójkę, to był taki wyklepany rant, że podejrzewam, że to mogło też blokować. Raz za ciasna skrzynia, dwa to i wszystko się kumulowało, bo teraz nawet nie kładąc nic, po prostu sama kulka jest wrzucona. I słyszę, jak kulka przeskakuje od dołka, klik. Bo teraz wiadomo, musiałem pokręcić. O, i mogę normalnie ręką wpinać z dwójki, trójka, o trójka, czwórka. A przedtem, nawet bez sprężyny, jak był wodzik z tym zadziorem, jak włożyłem przed nagraniami, to nie mogłem przesunąć ręki nawet bez sprężyny, gdzie kulka tylko własnym ciężarem leżała. Także wziąłem to lekko pilniczkiem, tutaj zaokrągliłem. Mam nadzieję, że na tyle nie będzie bieg wyskakiwał, bo kulka i tak wpada w duży dołek. Ale zobaczymy. Na ten moment zaraz tu drutuję te zabezpieczenia. Składam reduktor. Reduktor jest w pełni sprawny, nic wam nim nie ruszać, jest w oryginale, jest zakręcony, zabezpieczony. Składam reduktor, składam wzmacniacz i zobaczę jeszcze, czy tutaj nie było jednej rzeczy za ciasno, ale to wyjdzie przy składaniu, dopiero będę wszystko mierzył. Także i mam rozebrany tutaj podstawę, wałek sprzęgłowy z zabierakiem. I tu klient mówi, że przy naprawie poprzedniego mechanika włożyli nowy tłok hamulca. Wiecie co? Nie podoba mi się. Ten tłok tak tarł o bęben, że raz, że bęben, a dwa, nie wiem, czy tu kamera odda. On w ogóle tylko z tej strony jednej tu jest wytarty. Tak dziwnie go brało. I ten tłok podobno jak był nowy, nie chciał tu wchodzić, musieli go toczyć.
Jak dla mnie, ja wiem, że stare są wytarte, ale nie wiem, czy on tu nie jest za gruby i on cały czas chyba chyta, a tak nie może się dziać. Ale to dopiero przy składaniu będę widział, także składam reduktor, wtedy się widzimy. Dobrze, kolejny dzień rano. Nie mówię siemano, bo to już było kilka razy w tym części odcinka. Jak się ma sprawa? Patrzcie. Skrzynia biegów. Złożony reduktor, założone wszystkie wodziki, zostało tylko zadrutować. Założyłem dzisiaj wzmacniacz, wyregulowałem taśmę na tyle, ile potrzeba. Wyregulowałem śrubki oporowe taśmy, bo były w ogóle nie przykręcone, rozkręcone jak popadło. Według książki na 0,30 mm. Poskładałem wzmacniacz, założyłem tu hamulec i wiecie co? I wzmacniacz się nie chciał obracać. Rozebrałem go jeszcze raz. Okazało się, że to jest nowy, kompletny bęben tu klient wrzucił, czy tam poprzedni mechanik jakiś. I nie sprawdzili. Były za grube przekładki założone. I w ogóle tarczki pomimo zluzowania nie miały prawie luzu, nie chciał się obracać, cały czas hamowały. Teraz założyłem dwie cieńsze przekładki. Od siebie z zapasów podmieniłem. I w tej chwili jest fajnie. Bęben się obraca lekko. No teraz wiadomo, że tutaj musiałbym obracać, żeby bieg wrzucić, ale... O. Ale na razie biegi chodzą ładnie na sucho. Skrzynię odstawiłem na boczek. I skrzynia sobie czeka, a ja zrzuciłem skrzynię pośrednią, bo po pierwsze też chciałem zajrzeć, czy na pewno jest dobrze złożone sprzęgło. Ale sprzęgło jest w porządku, jest słoneczko. I klient sobie chciał, żebym wywalił tą nieszczęsną pompkę wspomagającą. A że to jest 8.9 czy 8.8 nowy typ, to na moje nieszczęście nie dość, że ma pompkę, to ma tutaj ten dodatkowy zawór odcinający, ma tu oczka, także zaraz to wszystko pójdzie do widzenia. Tylko najpierw tu musimy zbudować zaślepeczkę. A tu w skrzyni to widzę, że nie ma czego szukać, bo ona była remontowana. Wspominali. Także ona ma założoną nową pompę, nowe łożyska, nowe wszystko. Tylko coś... Chyba ktoś przegiął z tawotem. Bo łożysko nowe, a się kręci opornie, jakby nie chciała, nie mogło. Także zaraz rzeźbimy zaślepkę, wypierdzielamy tą pompę. Auf Wiedersehen pompa. A tutaj Iwan Iwanowicz. Tata od rana tutaj dzisiaj, jako że już spłowiony, zdjął koło, wyciągnął zbiornik. WOMU regulowałeś już? A śrubę wyjmowałeś. Zakręcony już dekielek, no tu ciemno jak nie powiem gdzie i nic nie widać. Zakręcone wszystkie dekielki, wyregulowany WOM. Co zbiornik można wrzucać z powrotem.
A, węże przypinasz.
No fetka my tam zanim tamten, to zaraz zbiornik będę.
Aha, no i dobra, to zaraz wtykamy.
Ten zbiornik, żeby instalację rozłożyć, bo to tyle kabli. Aż ze 4.
No. Zobacz, jaka wiąz. Zobacz.
A to się obetnie wyrzucić, to jest niepotrzebne.
Technologia.
Komu w lesie kable potrzebne?
W lesie kable, żeby się urwały. Także ja biorę się, wywalam tą pompkę, zarzucam pośrednią i zjeżdżamy Ursuska do kupy dzisiaj. Bo już za dużo tu kombinacji czasu, także ja się biorę, zjeżdżam, a wy oglądajcie. Kończymy i trzymajcie się, do jutra, cześć.